Dzień dobry kochani, na naszym profilu już mówiłem o podatku od fotowoltaiki, od utylizacji, więc słuchajcie, mamy to już z głowy. Dlaczego? 9 października 2025 roku wchodzi ustawa. Ja Wam to przeczytam, ale zanim to zrobię, słuchajcie, zaobserwujcie profil i obejrzcie film do końca, zobaczycie, o co chodzi. Panele fotowoltaiczne zainstalowane przed 1 stycznia 2006 roku będą podlegały nowym zasadom utylizacji od 9 października 2025 roku. Właściciele tych starszych instalacji będą musieli sami podnieść koszty recyklingu lub rozpocząć płacenie rocznej opłaty, kochani, za recykling. W przypadku instalacji przydomowych właściciele będą mieli 3 lata, kochani, 3 lata do wejścia w życie przepisów, aby zdecydować się na wymianę paneli lub na płacenie opłaty. Kluczowe zmiany od 9 października 2025 roku. Nowa odpowiedzialność. Właściciele paneli PV, które zostały wprowadzone do obrotu przed 1 stycznia 2016 roku, staną się odpowiedzialni za ich utylizację. System opłat. Właściciele instalacji starszych niż data graniczna 1 stycznia 2016 roku będą musieli ponosić koszty utylizacji lub opłacić roczny ryczałt związany z użytkowaniem sprzętu. Przecież to jest przegięcie pały. Podstawa prawna tych, nie powiem kogo. Podstawa prawna. Zmiany są efektem wdrożenia unijnej dyrektywy dotyczącej rozszerzonej odpowiedzialności producenta ROP, <laughs> a konkretnie dotyczące sprzętu historycznego. I teraz słuchajcie, przecież to jest jakaś utopia. Każą nam utylizować nasze dziesięcioletnie panele, które dalej produkują energię. Przecież to jest bzdura. Idziemy dalej. Dla kogo są te zmiany? Dotyczą one właścicieli starszych instalacji fotowoltaicznych zamontowanych przed 1 stycznia 2016 roku. Nowe przepisy obejmują zarówno firmy, jak i podmioty publiczne, jak i rolników. W przypadku prywatnych prosumentów opłata ta nie jest zryczałtowana, ale obowiązek wymiany lub uiszczenia opłaty będzie dotyczyć ich również. Czyli co? Chcecie powiedzieć nam, drogie państwo, drogi mój rządzie, że teraz przyjdziecie do mnie i powiecie mi, że moje panele, które mają 10 lat i produkują, bo ja mam 25 kilowatopików fotowoltaiki. I teraz chcecie mi powiedzieć, że moje panele, które mają 10 lat, mam je zutylizować albo wyrzucić? Czy was pogięło do końca już? Kto mi tu przyjdzie na moją działkę i mi powie, że mam zutylizować moje panele, które produkują mi prawie 200 kWh dziennie przy słońcu? Nie zrobię tego i mówię nie, no chodźmy na ulicę, zróbmy z tym porządek. Kto pozwolił decydować im naszymi pieniędzmi rozdysponowywać? Ja jestem tak podenerwowany tą nową ustawą, to co przeczytałem, to co usłyszałem, to jak to wygląda. Kochani, zrobimy coś z tym? Czy nie? Dramat, no dramat!